Witajcie. To jest kolejny, można powiedzieć, odcinek specjalny. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Jestem na Tajwanie, w Pinglin. Pinglin to miejsce znane przede wszystkim z herbaty Baozhong, czyli z jasnego oolonga produkowanego w kształt strączków. Nie jest on zwijany jak e, większość znanych tajwańskich oolongów w kształt kuleczki, to właśnie w taki podłużny kształt strączkowy. Jest to przede wszystkim jasny oolong. Jasny oolong, więc niska oksydacja, bardzo kwiatowe aromaty, cała kwiaciarnia dosłownie, owocowe aromaty. Przede wszystkim produkowany ze szczepów jak Qingxin Oolong, czyli najbardziej charakterystycznego, najbardziej reprezentatyw-, reprezentatywnego szczepu dla Tajwanu. Akurat za mną widzę dosyć oryginalny ogród, ogród w pełni naturalny. Zobaczycie tutaj zaraz porosty na krzewach. Już za chwilę pokażę je dokładniej. W pełni naturalnie e, uprawiane i jest to akurat kultywar Shuixian. Shuixian, czyli bardziej przede wszystkim charakterystyczny dla gór e, Wuyi, zapewne stamtąd go e, znacie najczęściej, ale jak widać w, w Pinglin na Tajwanie również rośnie i generalnie w tym <laughs> ogrodzie rosną bardzo ciekawe szczepy. Ogród e, pana Yu, w pełni naturalna uprawa. E, herbaty bardzo drogie, ale mam nadzieję, że może też kiedyś jakąś małą ilość ich uda nam się wprowadzić do, e, do oferty. Z taką myślą też tutaj przyjechałem. Ale wracając do wprowadzenia do herbaty Baozhong. Dzisiaj Baozhong to herbata jasna, lekko utleniana, ale nie zawsze tak było. Generalnie Baozhong, oolong Baozhong narodził się e, około sto lat temu, e, w latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Natomiast wtedy była to herbata prażona, pieczona, można inaczej powiedzieć. Nadal się robi taką tradycyjnie prażoną herbatę oolong, ale więcej herbaty Baozhong to jest właśnie jasny, bardzo kwiatowy oolong. I ta zmiana wiąże się z technikami pakowania między innymi, to jak ta herbata była pakowana. Obecnie dostęp do pakowania próżniowego, do przechowywania w chłodniach jest bardziej powszechny. To zaczęło się dopiero w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy nastąpi-, nastąpiła ta zmiana na jasnego oolonga Baozhong i na dobre w latach dziewięćdziesiątych. Więc jedna z najbardziej reprezentatywnych herbat Tajwanu. Tutaj w dosyć niereprezentatywnym dla niej ogrodzie. Bo raz, że kultywary są dosyć nietypowe, dwa, że to jest zupełnie naturalna uprawa.
Co nie jest częste w, w Pinglin. Jest więcej herbat organicznych, ale zazwyczaj rosnących grzecznie w rządkach krzewów. Natomiast tutaj jest to trochę inaczej, ale właśnie taka herbata mnie osobiście najbardziej interesuje. Herbata rosnąca jak dziko, niemal jak dziko. Tak jak krzewy herbaty rosnące w lasach Yunnanu pierwotnie byłyby porośnięte w ten sposób. Pozwalano im rosnąć do wysokiej, do dużej wysokości, nie przycinano ich. Akurat te nie są takie wysokie. To jest naturalny, naturalnie dla tej odmiany akurat Shuixian, ale w tym ogrodzie też, zobaczycie zaraz, są krzewy znacznie wyższe. I tutaj właśnie obok mnie ciekawostka, w Pinglin również mam krzew Hongyu, czyli herbatę tak zwaną rubinową. Kultywar numer osiemnaście tajwański, słynący z tego, że powstaje z niego fantastyczna herbata czarna. Charakterystyczna cecha liści tego kultywaru to jest to pofalowanie, pofalowanie krawędzi, a także brak, brak jakich, jakiegokolwiek meszku na pąkach. Niedawno ta herbata była tutaj, widzę, zrywana, więc tych pąków nie ma dużo, ale gdzieś je też tutaj znajdziemy. Brak meszku na, na pąkach, który ta herbata odziedziczyła, odziedziczyła po swoim przodku, czyli po herbacie Shancha. Herbata Hongyu jest, um, jest krzyżówką właśnie rdzennego tajwańskiego szczepu herbacianego Shancha, herbaty górskiej, Camellia formosensis, i krzewu odmiany Assamica z Birmy. Więc Hongyu generalnie zalicza się do herbaty pokrewnej z herbatą wielkolistną, czyli z odmianą Assamica, ale, no ale jest to, um, jest to jakby ma cechy obu, obu tych krzewów, i tajwańskiej Camellia formosensis i, i właśnie, i właśnie herbaty typu asamskiego, herbaty wielkolistnej. Głównie ta odmiana rośnie w, w Sun Moon Lake, czyli Riyuetan w centralnej części wyspy, ale no jest to, jest to tak fantastyczny szczep, wielki sukces tajwańskiej stacji badań nad herbatą. Szczep, który jest uprawiany od około dwutysięcznego roku, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego bodajże. Jest on tak, takim sukcesem, że jest popularny wszędzie na wyspie.
Wszędzie jest uprawiany z sukcesem i nie jest eksportowany, więc to jest nadal szczep znajdowany tylko, tylko na, na Tajwanie. Jeden ze skarbów Tajwanu, z tych współczesnych skarbów Tajwanu, bo oczywiście mamy herbaty rosnące tutaj od stu pięćdziesięciu i więcej lat. Mamy tutaj rdzenną e, Camellia formosensis, też taki tradycyjny skarb herbaty tajwańskiej, ale są też takie właśnie krzewy, które są uprawiane od stosunkowo niedawna i są wielkim sukcesem, mają niesamowitą jakość. Zaraz spróbuję Wam pokazać też pąk, właśnie pąk um, herbaty Hongyu, czyli herbaty rubinowej. Tutaj możecie zobaczyć taki młody pączek. O, trudno złapać ostrość, ale oto jest. Młody pąk herbaty Hongyu rubinowej. A jak sobie tak stałem przy tym krzewie, to nie zauważyłem, że tutaj mrówki mają jakieś gniazdo i właśnie mnie przed chwilą pogryzły. No, tak to jest w naturalnym ogrodzie. Te krzewy żyją w prawdziwej symbiozie z naturą, z innymi roślinami, z, e, z owadami. A tutaj mam kolejny dosyć unikalny szczep. E, szczep pochodzący z Chin, z Yunnanu. E, zobaczcie na kolor tych liści. Zupełnie inny. E, jest to herbata Zyja, czyli purpurowe pąki. E, fioletowe pąki, może, może nawet takie tłumaczenie by było lepsze, e, z którego tutaj jest wytwarzana również, podobnie jak w Yunnanie, herbata czarna, hongcha. A tutaj widać to, o czym mówiłem. Porosty. Trochę jak krzewy Shuixian właśnie rosnące w Wuyishan, które też są porośnięte mchem i różnymi porostami, z którymi żyją w symbiozie. To jak widać tutaj na Tajwanie rosną w podobny sposób. Jeszcze jedna istotna kwestia, jak chodzi o herbatę Baozhong z Pinglin, to że to nie jest herbata wysokogórska. Często myśląc o herbacie tajwańskiej, myślimy o herbacie rosnącej wysoko w górach, że ona jest najlepszej jakości, ale niekoniecznie tak jest. Herbata z Pinglin rośnie na wysokości czterystu do ośmiuset metrów nad poziomem morza. Akurat w tym momencie jesteśmy na jednym pewnie z wyżej położonych tutaj w Pinglin ogrodów, ale to nie jest jednak ponad tysiąc metrów, gdzie zaczyna się ta herbata wysokogórska, a mimo to, jak widzicie, jest to jedna z najbardziej cenionych herbat Tajwanu, z najbardziej reprezentatywnych herbat Tajwanu, więc wcale nie chodzi o tylko o wysokość nad poziomem morza. Chodzi też o terroir, o tę ziemię, o O ten know-how również producentów, którzy tutaj mieszkają i od dziesięcioleci, czasami od ponad stu lat również produkują tu herbatę z tradycjami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. A tak właśnie wygląda, tak jak wam powiedziałem, bardziej typowa dla Pinglin plantacja, bardziej typowy ogród herbaciany, więc położony na zboczu góry, równe rządki krzewów herbacianych, najczęściej kultywar Qingxin Wulong, kultywar Cui Yu, to są jedne z bardziej popularnych, bardziej tradycyjnych, um, reprezentatywnych kultywarów dla, właśnie dla Pinglin. I e, z tych krzewów powstaje herbata głównie, głównie herbata Wenshan Baozhong. Jak chodzi o tę nazwę Wenshan Baozhong, e, może się zastanawiacie, skąd ta nazwa, skoro cały czas mówię, że to Pinglin, a nie żaden Wenshan. Otóż Wenshan to jest dawna nazwa administracyjna, która, um, która obowiązywała tutaj jeszcze do lat siedemdziesiątych bodajże. I e, w tamtym czasie właśnie dystrykt e, Pinglin, Nangang, Shiding to były, to były części większe, większej jednostki administracyjnej, która nazywała się Wenshan. Obecnie już nie istnieje, ale herbata z tych regionów pod Tajpej jest nadal nazywana tradycyjnie Wenshan Baozhong.